Wisława Szymborska. Tomasz Mann. Drogie syreny, tak musiało być. Kochane fauny, wielmożne anioły. Ewolucja stanowczo wyparła się was. Nie brak jej wyobraźni, ale wy i wasze płetwy z głębi dewonu, a piersi z aluwium, wasze dłonie palczaste, a u nóg kopytka. Te ramiona nie zamiast, ale oprócz skrzydeł. Te wasze, strach pomyśleć, szkieletki dwutworki, nie w porę ogoniaste, rogate z przekory albo na gapę ptasie. Te zlepki, te zrostki, te składanki, te canki, te dystychy rymujące człowieka z czaplą tak kunsztownie, że fruwa i nieśmiertelny jest i wszystko wie. Przyznacie chyba same, że byłby to żart i nadmiar wiekuisty i kłopoty, których przyroda mieć nie chce i nie ma. Dobrze, że choć pozwala pewnej rybie latać z wyzywającą wprawą. Każdy taki wzlot to pociecha w regule, to ułaskawienie z powszechnej konieczności. Dar hojniejszy niż potrzeba, żeby świat był światem. Dobrze, że choć dopuszcza do scen tak zbytkownych, jak dziobak mlekiem karmiący pisklęta. Mogłaby się sprzeciwić i któż by z nas odkrył, że jest obrabowany. A najlepsze to, że przeoczyła moment, kiedy pojawił się ssak z cudownie upierzoną watermanem ręką.